Wow, to się nazywa epickie wejście Zoomer, muszę ci to przyznać, bo to są praktyczne efekty, a nie jakieś kurwa fajerwerki. Poza tym moje jebitne wejście jest jeszcze work in progress. E, no dobra dobra, ale pomijając twoje e, minimalistyczne pojawienie się, to gdzie my tak w ogóle jesteśmy? Ano nie wiem, wygląda trochę jak taka jedna miejscówa na zadupiu. Ej, zakon chyba nie porwała nas ta baba z łask, no nie? Niemożliwe, po tej sprawie z tłuczkiem raczej niewiele z niej zostało, to nie mogła być ona.
Ha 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 ha.
Co to kurwa było?
Ha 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 ha. Tony Bühler Babcia Zilask, Inoja, Hans von Jungingen von Deutschland. Tschülbülem Apivos Zajebutz.
O kurwa, Niemcy atakują, i to tym razem naprawdę.
Najlepszy kraj na świecie i Deutsche Republik, ma was zajeboc za copyright w masini mace Gotika, i Tucrobia, Hans von Jungingen Deutschland i was, Rotzpierdole w hui.
Ej Zoomer, wydaje mi się, że to jednak on nas tu porwał. No kurwa bym się nie domyślił. Pewnie mi jeszcze powiesz, że chce nas zabić za te copyrightowane muzyki, co je do filmów używamy? Hehe, skąd wiedziałeś?
Korwa czy wy mnie słuchacie? Nie będę powtarzał, przygotujcie się na Krieg.
Ej, ale w sumie akcent ma niezły. No całkiem całkiem, widać, że pani kanclerz coraz lepszych tych agentów wysyła.
Korwa, dość korwa zajebie was Polatki. O korwa moja dupa.